To my e, witamy tutaj Kasię, naszą ulubioną zawodniczkę z Energetyka. Pamiętamy cię dobrze. E, co spowodowało, że wróciłaś do Energetyka?
Ojejku, dużo czynników się na to złożyło. Nie chcę też za bardzo się tutaj rozgadywać z tym, no ale na pewno przyświecało mi między innymi po prostu ten powrót do domu rodzinnego, do najbliższych i no udało się to po prostu połączyć, gdzie w sumie nie spodziewałam się, no ale tutaj tak naprawdę nie musiałam nawet prosić Energetyka, żeby tutaj pomocną dłoń gdzieś tam wyciągnęli, tylko po prostu to się samo stało i no tak po prostu poczułam intuicyjnie, że to jest ta strona, w którą chcę iść. I ten mecz mnie utwierdził i myślę, że kolejne też mnie będą utwierdzać, że to była słuszna decyzja po prostu.
No właśnie, bo objechałaś parę miejscowości już w Polsce, poznałaś kilka klubów. Czy jest bardzo duża różnica między szkoleniem pierwszoligowym i w tej najwyższej klasie rozgrywkowej? No i różnica poziomów.
No ja myślę, że tutaj możemy rozgraniczyć też na drużyny pierwszoligowe, które mają gdzieś tam więcej tych seniorek. Tutaj jednak jest drużyna z młodzieży złożona, więc to jest oczywiste, że no im gdzieś tam tego doświadczenia brakuje, ale za to e, mają w sobie tą taką e, dziecięcą radość i energię i to jest takie e, nakręcające, budujące i one to dzisiaj pokazały. Także mimo, że gdzieś tam mają te braki techniczne, nad którymi no, cały czas pracują na tych treningach, e, no to nadrabiają po prostu czymś innym, ale też jakby nie chcę im umiejętności ujmować, e, bo naprawdę grają no, bardzo dobrze, zresztą widać po wyniku, prawda? E, no więc na pewno ta energia e, młodości tak e, fajnie e, oddziaływuje.
No widać po wyniku, ale nie ukrywam, że gdyby nie twoje wejście, to już ciężko by było. E, Twoje wejście spowodowało, że jednak, nie mówię, że sama zdobywałaś punkty, absolutnie nie. Natomiast wydaje się, że ta drużyna stała się pewniejsza. Nawet nie to, że kończyłaś ataki, ale podbijałaś piłki, gdzieś tam poklepywałaś te dziewczyny. Wydaje mi się, że to może bardzo dużo zrobiło.
Mm, no... Jeśli tak odbieracie, to, to bardzo mi miło. E, gdzieś tam, no może faktycznie tej powiedzmy brudnej roboty dzisiaj było gdzieś tam po mojej stronie. No i najwidoczniej taka była e, ta rola gdzieś tam e, tego, mm, tej osoby od tych, tego typu piłek, a nie żeby tam na siatce zabijać, bo to tak naprawdę robiła dzisiaj Julka. E, no więc e, jeśli mogłam w ten sposób pomóc drużynie i gdzieś tam przyczynić się do tego wyniku, no to mi taka jakby robota odpowiada, ale nie zmienia to faktu, że w innych meczach mogę mieć też tą inną rolę, więc no najwidoczniej dzisiaj drużynie było po prostu to potrzebne, co dałam.
Jesteś świetnym wzmocnieniem i taką stabilizacją dla tej drużyny juniorek, bo to przede wszystkim Energetyk znany jest z tego, że ma ogrywać e, młode dziewczyny, młodzież, dokładnie zdobywać medale. Ty też to zresztą pamiętasz.
E, natomiast takie wzmocnienie spowoduje, że być może Energetyk będzie się piął do góry i do końca sezonu ugra coś więcej niż tylko środek tabeli i pewne utrzymanie.
No tak, przyświecają nam play-offy i chyba nic więcej tutaj nie muszę dodać. Nie interesuje nas to miejsce, w którym teraz jesteśmy, więc pniemy się do góry.
No do tego życzę i w takim razie do zobaczenia na następnym meczu. Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Dziewczyny, witamy w Poznaniu, ale dzisiaj chyba w nie za dobrych humorach będziecie wyjeżdżały.
No fakt, przegrana trzy jeden nie cieszy, ale widać było po nas, że zespół jest zmęczony i ta przerwa świąteczna myślę, że dobrze nam zrobi.
E, jesteście zmęczeni całym sezonem, tą ligą?
Myślę, że tak. Zagrałyśmy naprawdę wiele meczy, które pokazały, że umiemy się postawić nawet dziewczynom, które grają wyżej w tabeli. Myślę, że tak jak Wiktoria powiedziała, to po prostu już przyszło zmęczenie i nie wytrzymałyśmy troszeczkę presji.
Ale ja tak patrzyłam, że jednak e, dziewczyny z Energetyka to pierwsze skrzypce grają w zespole Sosnowca. Jesteście trzy, czyli właściwie połowa zespołu. I cały czas właściwie w pierwszym składzie. Żadna z was, no na chwilkę może były jakieś tam zmiany, ale to wszystko. Um, wokół was jest budowany cały zespół?
Ciężko nam powiedzieć. Myślę, że nasz zespół jest bardzo wyrównany na treningach, każdy gra, myślę, że na równym poziomie. To, kto wyjdzie w meczu, wychodzi na treningach po prostu.
Dla ciebie to pierwszy sezon poza Energetykiem. E, od małego <laughs> Energetyk. Jak to tak jest pierwszy raz wyprowadzka ze swojego ukochanego miasta?
Ciekawie, na pewno coś nowego, fajna przygoda. Myślę, że w przyszłym sezonie zobaczymy, czy gdzie mnie wywieje.
Ja bym chciała jeszcze powiedzieć, że ma najlepszą współlokatorkę na świecie.
A, czyli rozumiem, razem mieszkacie.
Tak, bardzo dobrze się dogadujemy jak na razie.
Okej, no ale powiem tak, ja się cieszę z wygranej Energetyka, bo dla Energetyka to były bardzo ważne punkty. Wy jesteście, macie pewne miejsce w środku tabeli, ale widać, że trenerzy was pamiętają, bo tutaj widziałam bardzo miłe przywitanie z trenerami.
No tak, jakby oczywiście, że sentyment zostaje. Tutaj wszystkiego uczyłyśmy tak naprawdę od początku. No, Wiktoria może troszeczkę później, bo pierwszy, pierwszy klub macierzysty to Hetman, więc... E, no ale no na przykład ja no jestem tutaj od samego początku, więc no tak miło wrócić, że tak powiem, na stare śmieci.
Ja spędziłam tu też dużo lat, więc zawsze zostanie mi sentyment. Nie ukrywam, że bardzo bym chciała, żeby Energetyk utrzymał się w pierwszej lidze. Mm, zawsze, ostatnio jak przyjechałam tutaj, to też przyszłam na mecz, zawsze z miłą chęcią tu wpadnę.
No to jak Energetyk utrzyma się w, w pierwszej lidze, a głęboko w to wierzę po dzisiejszym meczu, to może będą kolejne wzmocnienia dziewczyn z Sosnowca, które zobaczymy w, tutaj w Poznaniu. Co wy na to?
A tego nikt nie wie, sezon pokaże.
Tutaj proszę się pytać head coacha, <laughs> trenera Patyka.
Okej, zapytamy. W takim razie dziękuję bardzo i miłych wrażeń do końca sezonu w Sosnowcu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Myślimy dzisiaj już o świętach, czy jeszcze o tym meczu?
Nie, no chyba o świętach jeszcze w tym momencie ciężko myśleć. Bardziej gdzieś tam emocje pomeczowe. Eee, no i radość po tym meczu, bo to bardzo cenne dla nas trzy punkty. I tym sposobem e, tutaj tą wygraną. Ta wygrana daje nam to, że zbliżamy się do tych e, przeciwników, zespołów, które są e, nad nami i... No i bardzo tutaj w kontekście świąt bardzo nas to cieszy, bo za chwileczkę no, to teraz dziewczyny będą jechały do domów i w dobrych nastrojach i to, i to, i to, to bardzo fajnie, że będą odpoczywały z dobrym humor, w dobrym humorze.
No właśnie, bo przed meczem, patrząc na tabelę, wy trzy zwycięstwa, Sosnowiec pięć, ale różnica w tabeli była bardzo w punktach, bo to jednak dziesięć punktów różnicy. E, co spowodowało, że wygraliście i powiedzmy sobie szczerze, te wygrane sety łatwo no, wygrywaliście, bo mieliście przewagę nawet w drugim secie, zaczęliście od dziesięć do jednego.
Zgadza się. E, Na pewno mieliśmy zmiany na boisku. E, Dołączyły do nas Kasia Bagrowska, dołączyła Pola Janicka, które dały bardzo fajne zmiany. Końcówka czwartego seta weszła Ewelina, która zagrała dwie, dwie, dwa, dwa bardzo dobre zagry, serwisy. E, Tutaj stwierdziliśmy, że chyba nie ma układu nerwowego totalnie, bo w końcówce weszła pierwszy raz na boisku w czwartym secie, przy stanie bodajże dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy i dwa razy zagrała super serwis, co dużo się też mocno się przyczyniło do tego, że wygraliśmy ten set i mecz. Brawa dla całego zespołu uważam, bo ca- całość grała bardzo dobrze i uważam, że możemy grać jeszcze lepiej, bo potrzebujemy też na pewno chwilkę czasu na to, żeby troszkę się zrozumieć na boisku, troszeczkę się dograć teraz na, bo- na boisku przy, przy też dziewczynach, które dołączyły, czyli Kasi i Poli. Jak jeszcze nad tym popracujemy, bo my mamy cały czas co robić, to uważam, że jesteśmy w stanie grać jeszcze lepiej niż, niż graliśmy dzisiaj. A tak, drugi, trzeci set był taki bardzo pod naszą kontrolą. E, tam miał, miał też Sosnowiec e, serię taką, że zaczynały nas gonić, ale, ale cały czas to kontro- kontrolowaliśmy. W czwartym secie myślę, że też mieliśmy sporo takich piłek, które mogliśmy zamienić na punkty. Sporo kontr, było dużo długich akcji i te długie akcje i my wygraliśmy i Sosnowiec wygrał. E, naprawdę tam chyba w pewnym, w pewnym momencie to troszeczkę i z jednej i z drugiej strony e, mogło tlenu zabraknąć. A jakbyśmy tam jedną, drugą akcję też wy, zakończyli, troszkę lepiej wykonali kontratak, troszeczkę lepiej zbudowali tą akcję, wykonali kończący, ko, kończący atak, e, może troszeczkę sobie lepiej czasami jakąś sytuacyjną piłkę wystawili, bo tam było dużo sytuacyjnych piłek. To też, też myślę, że w tym czwartym secie moglibyśmy troszeczkę szybciej to skończyć, ale tutaj no, myślę, że ten czwarty set był taki e, najlepszy i na, najlepsze widowisko było w czwartym secie.
Tak dużo przedłużonych akcji e, i fajne akcje.
Ja widzę, że porównując Virginię i Pole, to dziewczyny chyba mają zupełnie inny sposób rozgrywania piłek. Czy to będzie właśnie takie zaskoczenie dla kolejnych przeciwników, jeżeli wejdzie Pola zamiast Virginii?
Na pewno tak, bo yy, patrząc na cały sezon, to, no to Pola jest nową zawodniczką w lidze yy, i gdzieś tam patrząc sobie statystyki na dystrybucję, zaglądając w, li, zaglądając w liczby, yy, jest nową osobą, po prostu nową rozgrywającą w lidze i zdecydowanie będzie trudniej rozczytać na ten moment. Myślę, że z każdym meczem będzie troszeczkę więcej tych danych, więc yy, zespoły będą lepiej przygotowane też. A tak, to są dwie różne rozgrywające. Jedna i druga ma swoje atuty i tutaj z pewnością jest to duże wzmocnienie dla nas i bardzo mnie to cieszy, że, że jedna i druga rozgrywająca jest w stanie zagrać dobrze i, i dokładać coś więcej na boisku, tak jak dzisiaj to miało miejsce na przykład, gdzie weszliśmy, troszkę poprawiliśmy grę, też zapaliśmy fajny rytm. Brawa dla dziewczyn.
No i niewątpliwa liderka Kasia Bagrowska, która... Nie, i tutaj jak z Kasią rozmawiałam, nie tyle liderka, że kończyła punkty, ale chyba tak mentalnie potrafiła też podbić piłkę, poklepać dziewczynę. Jak ty to odbierasz?
Ja myślę, że bardzo fajnie, że mieliśmy fajny, fajny też klimat na boisku i po akcji, gdzie traciliśmy jakiś punkt, potrafiliśmy stanąć do linii przyjęcia, zagrać kolejny side-out, zbudować akcję. Nie przenosiliśmy poprzedniej akcji na kolejną akcję, tylko po, po danej akcji było ucięcie i przejście do kolejnej piłki. I tutaj to doświadczenie Kasi na pewno dużo daje. Tego też troszeczkę potrzebowaliśmy i bardzo mnie, bardzo mnie to cieszy, że tym doświadczeniem też może się, może się dzielić i tym samym gdzieś tam zespół czuje się troszeczkę pewniej.
No właśnie, rozmawiałam również z Wiktorią i e, Justyną e, z Sosnowca. Obie zawodniczki pod twoim e, patronem robiły ogromne postępy, zdobywały punkty dla Energetyka i zapytałam je, czy patrząc właśnie, że Kasia wróciła do Energetyka, że Pola Janicka też z Wielkopolski pochodząca też wróciła do Wielkopolski, czy one też o tym marzą? I wiesz, co powiedziały?
Czy ja mam e, odpowiedzieć, co powiedziały? Kurczę, nie wiem, trudne pytanie. <laughs>
Trzeba pytać szefa i wskazały na ciebie.
Aha, okej. Bardzo się cieszę, to bardzo miłe. E, fajnie, że, fajnie, że dziewczyny grają i jedna i druga gra w szóstce. E, tak samo Amelka Bogdanowicz, która była, która była u nas również w pierwszej lidze, czy Agata Sklepi, która również tutaj No od młodzieży pracowaliśmy długo razem i ba- bardzo to cieszy, że cztery, cztery zawodniczki i cztery szóstkowe z drugiej strony. Ja trzymam kciuki za, za dziewczyny, żeby się rozwijały cały czas i o, o przyszłym sezonie, na razie mamy ten sezon. Jeszcze nie prowadzimy rozmów w kontekście przyszłego sezonu, ale, ale dlaczego mamy zawsze nie poroz- dlaczego mamy nie porozmawiać?
Ale w tym momencie by zmieniłaby się jednak strategia Energetyka, który do tej pory jest jakby ogrywanie młodzieży, bo jednak w tej chwili przyszły dziewczyny, które w młodzieżówce nie będą grały, tak? E, czy w tym momencie jest opcja zmiany, że Energetyk będzie walczył jednak o wyższe cele niż pozostanie w tej pierwszej ligi, lidze i ogrywanie młodziczki, e, młodzieży?
Nie, tutaj myślę, że myślę, że tutaj w kontekście takich celów nie, to, to, to nie ma za, za co za, za daleko w tym momencie wybiegać. E, mamy dużo wspaniałej młodzieży i cały czas również stawiamy na to, żeby zdobywać wysokie miejsca w rozgrywkach młodzieżowych i tak jest też w tym roku. Tutaj dołączają dwie seniorki do zespołu. E, bardzo to cieszy też, że te dziewczyny mogą się dzielić tym doświadczeniem, o którym powiedziałem, bo też mamy e, troszkę z perspektywy tutaj młodzieży na kogo spojrzeć, coś podpatrzeć, pewne zachowania czy pewne zagrania i to tylko i wyłącznie to tutaj e, działa na plus całego zespołu, e, więc tutaj, tutaj żadne, żadne plany, to tam nie idziemy w żadne plany, nic, nic, nic nie zmieniamy, e, cały czas bazujemy na młodym, zdolnym e, zespole i a w kontekście przyszłego roku, no to tam nie ma co rozmawiać teraz, mówię, teraz jest, teraz jest ten, ten sezon i na pewno zawsze będziemy stawiać na młodzież, bo e, i zawsze będziemy pamiętali na maksa o młodzieży, bo tutaj od tego zaczynaliśmy e, i nasza młodzież wspaniale się rozwija e, i
Co zresztą widać, że znajdują bez problemu miejsca w innych klubach.
tak, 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 to jest, to jest dokładnie, to jest, e, to jest dodatkowa, dodatkowo, dodatkowy fakt właśnie, że, że gdzieś tam e, jest to wszystko dobrze poukładane i tutaj do, do, dobrze szkolimy i dziewczyny mają możliwość grać w rozgrywkach seniorskich.
Dobra, w takim razie gratuluję dzisiaj i czekamy na kolejny mecz, kolejne zwycięstwo i play-offy.
Dziękuję.